Zapraszamy na Puls Świata, Puls Kościoła. Codzienny magazyn portalu DEON.pl.
Na 28 dzień października 2025 roku proponujemy temat: Gdy dom staje się piekłem, Kościół wobec dramatu przemocy domowej.
Imieniny i wspomnienia liturgiczne. 28 października imieniny obchodzą Juda albo Judasz, Szymon, Tadeusz oraz Wszeciech. 28 października Kościół katolicki w Polsce obchodzi w liturgii święto, a w diecezji siedleckiej uroczystość świętych apostołów Szymona i Judy Tadeusza.
Patronami dnia 28 października są święci Szymon i Juda Tadeusz, apostołowie. 28 października wspominamy świętych apostołów Szymona i Judę Tadeusza. Choć byli w gronie 12, wiemy o nich niewiele. Szymon, zwany Gorliwym lub Zelotą, jest patronem między innymi farbiarzy i spawaczy. Jego atrybutem jest piła. Juda, nazywany Tadeuszem, odważny, to patron w sprawach beznadziejnych i opiekun personelu medycznego. Przedstawia się go z wizerunkiem Jezusa, którego miał być kuzynem. Tradycja mówi, że apostołowie razem głosili Ewangelię i ponieśli męczeńską śmierć, dlatego ich święto obchodzone jest wspólnie.
Gdy dom staje się piekłem, Kościół wobec dramatu przemocy domowej. Przemoc domowa to dramat, który rozgrywa się za zamkniętymi drzwiami, często w rodzinach, które na zewnątrz uchodzą za wzorowe. W polskim kościele, skupionym na narracji o świętości rodziny, problem ten bywa spychany na margines lub przedstawiany jako trudny krzyż małżeństwa, co pozostawia ofiary bez wsparcia. Tymczasem przemoc ma wiele twarzy. To nie tylko siniaki, ale też niszcząca psychikę kontrola i upokorzenie. Jak ją rozpoznać? Jak mądrze reagować, będąc świadkiem? I dlaczego głośne mówienie o problemie jest pierwszym krokiem do przerwania milczenia, które karmi sprawcę?
Przemoc domowa wśród katolików. Czy Kościół podejmuje wobec niej wystarczające kroki? Kościół w Polsce, koncentrując się na obronie rodziny jako fundamentu narodu, często niedostatecznie reaguje na problem przemocy domowej. Choć istnieją inicjatywy pomocy ofiarom, brakuje systemowych rozwiązań w zakresie prewencji i interwencji kryzysowej. Zamiast jednoznacznego potępienia sprawców, dominuje narracja o krzyżu małżeństwa, co może zniechęcać ofiary do szukania pomocy i utrwalać przemoc. Eksperci wskazują na potrzebę zmiany tej narracji i stworzenia w Kościele systemowego wsparcia dla osób doświadczających przemocy w rodzinie.
U nas nie biją. Przemoc domowa w nauczaniu Kościoła w Polsce.
W nauczaniu Kościoła katolickiego w Polsce problem przemocy domowej jest często pomijany. Analiza dokumentów episkopatu, listów pasterskich i podręczników do religii pokazuje, że temat ten jest nieobecny lub traktowany marginalnie. Zamiast potępienia sprawców promuje się narrację o trudnym krzyżu małżeństwa, co może prowadzić do wtórnej wiktymizacji osób dotkniętych przemocą. Brak jednoznacznego stanowiska i konkretnych działań ze strony instytucji kościelnych sprawia, że ofiary przemocy domowej w rodzinach katolickich często pozostają bez wsparcia.
Przemoc domowa ma różne oblicza. Jakie? Przemoc domowa występuje w wielu formach. To nie tylko znęcanie się fizyczne, ale też psychiczne, seksualne i ekonomiczne. Jest to proces zaplanowany i systematyczny, w którym jedna osoba wykorzystuje przewagę nad drugą, naruszając jej prawa i powodując cierpienie. Artykuł wyróżnia dwa główne typy przemocy: zimną, opartą na rutynie, utrwalonym wzorcu, bez gwałtownych wybuchów gniewu oraz gorącą, powiązaną z silną frustracją sprawcy i wybuchami agresji. Cykl przemocy zwykle obejmuje fazę narastania napięcia, fazę gwałtownej agresji i fazę miodowego miesiąca, co powoduje, że sytuacja się powtarza i narasta. Ważnym przesłaniem jest: nie wolno lekceważyć przemocy, nawet jeśli nie pozostawia śladów. Forma wpływu i kontroli też stanowi krzywdę.
Jak reagować na przemoc? 5 propozycji na konkretne sytuacje. Reagowanie na przemoc to nie tylko sprawa instytucji. Świadek ma siłę pomóc. Artykuł podaje 5 konkretnych sytuacji. Gdy widzisz dziecko bite w parku, gdy słyszysz awanturę u sąsiadów, gdy bliska osoba doświadcza przemocy psychicznej lub ekonomicznej, gdy ktoś jest poniżany w publicznej instytucji i gdy dochodzi do czynnej agresji na ulicy. W każdej z nich proponowane są 3 kroki. Obniżenie napięcia, na przykład pytanie, która jest godzina, zamiast konfrontacji, nazwanie tego, co się dzieje, widzę, że krzywdzisz dziecko, oraz zaoferowanie konkretnej pomocy, wsparcia, telefonu do służb, zgłoszenia. Brak reakcji również wspiera przemoc. Milczenie bywa sygnałem przyzwolenia. Artykuł podkreśla, że każda forma przemocy, fizyczna, psychiczna, ekonomiczna, ma konsekwencje i wymaga działania.
Ewa Chodakowska. Przemoc w rodzinie nie jest sprawą prywatną.
Znana trenerka Ewa Chodakowska zwraca uwagę, że przemoc domowa nie jest wyłącznie sprawą prywatną, dotyka całego społeczeństwa. Podkreśla, że milczenie i brak reakcji tworzą przyzwolenie na krzywdę. Zachęca ofiary. Jeśli partner poniża, wyśmiewa, bije, trzeba zacząć mówić głośno i szukać pomocy. Apeluje także do kobiet, które przeszły przez przemoc, by wspierały inne znajdujące się w podobnej sytuacji i pokazywały, że można się uwolnić. Wskazuje instytucje i linie wsparcia, między innymi ogólnopolskie pogotowie dla ofiar przemocy w rodzinie Niebieska Linia pod numerem 812 0002.
To był magazyn Puls Świata, Puls Kościoła. Zapraszamy codziennie na platformę YouTube albo na platformę Spotify oraz na kanał radiowy Deon Modlitwa.
Do usłyszenia, zapraszamy.